Hej, uznałam, że zaeksperymentuję z taką formą trochę bardziej TikTokową, czyli taki trochę szybszy filmik. Co robię jako osoba dorosła, już prawie kończąc studia, mając 24 lata, mając już parę, kilka lat doświadczenia mieszkania sama? Otóż najważniejsze, mam misia ze śmietnika, z którym śpię. Jest nakrapiany aromatolem, żeby mi fajnie pachnieć. I posiadanie misia to jest super decyzja, jeżeli jesteście tego typu ludźmi, którzy cały czas się muszą przytulać, którzy cały czas potrzebują tego i lepiej im się zasypia, albo nie mogą zasnąć bez przytulania, no to tak. Ewentualnie poduszka ciążowa też się bardzo sprawdza. To jest trochę coś w stylu triki, które ułatwią wam życie, nie? Poduszka ciążowa również ze śmietnika dostałam od koleżanki. Idealnie po prostu. Na momencie się szybciej zasypia. Nie trzeba sobie wtedy kodry rolować, tylko macie poduszkę i robicie tak. Robię jako osoba dorosła, mieszkająca sobie sama w pokoju, mam już dwie porcelanki, bo jestem sama w pokoju i nikt mi nie może powiedzieć, że one są straszne, weź je schowaj. I są śliczne. Nie są przeklęte, to tylko lalki. Szklanka, w której gromadzę pieniążki i zużyte zapalniczki. A jak się nazbiera, a nawet jak się nie nazbiera, jak jest bieda, a co miesiąc jest taki moment biedy, w którym mi brakuje kasy, to wtedy to wygrzebuję i jak to wygrzebię 2 zł, 5 zł albo 10 zł, to jestem przeszczęśliwa. Zmachała się. Zmachałam się. Swobodnie, że nikt mi nie marudzi, że muszę zjeść, że nikt mnie nie budzi wcześniej. Czasami dla mnie cenniejsze jest parę minut snu, bo się lepiej czuję głodna, ale trochę bardziej dospana niż niewyspana i najedzona, bo wtedy to w ogóle nie działam. No ale błąd jest to, że czasami nie zjem po prostu przez kilka godzin pierwszych. LGBT-owe rzeczy, bo nie widzą. Chodzenie w skarpetkach, chociaż teraz to już w domu też chodzę w skarpetkach. Oni już się nauczyli, ale generalnie zawsze było załóż kapcie, nogi zmarzną, załóż kapcie, a jak w ogóle pójdę na boso bez skarpet, to jest w ogóle, że gołe placki. Jeszcze nie byłam przeziębiona od chodzenia boso, nie? Od mokrych skarpetek owszem, ale od chodzenia boso nie. A ogólnie syf, bałagan miałam od zawsze. Zawsze się mnie rodzice czepiali. Ale mój mózg nie ogarnia tego, żeby tworzyć porządek generalnie. Jedzenie w nocy, jedzenie w środku nocy, gotowanie makaronu o 3, o północy, pieczenie ciasta w nocy, bo się zachce. Teraz chowam jogurty do lodówki. I w domu na przykład mi nie bronili jeść w nocy, ale słabo było wyjść.
Wejść do ich pokoju, jak oni tam śpią i wiem, żeby się obudzili i zaraz coś mówili. Znaczy nie, że narzekali, tylko po prostu, żeby się obudzili, to byłoby niekomfortowe dla mnie. A to jest po prostu, jest noc, jestem w kuchni, bo chcę. Że sama sobie dysponuję tym, kiedy chcę spać, kiedy nie chcę, kiedy muszę zarwać nockę. Że nikt mi nie powie, idź już spać. I nie trzeba się chować pod kołdrą z telefonem. Nie trzeba czytać książki z latarką. Tak jak czujesz, tak jak wytrzymasz. Tylko też szybko się tego dosyć uczy, bo organizm ma swoją wytrzymałość i poznajesz siebie i widzisz, że jak przez dłuższy czas śpisz po mniej godzin, to czujesz się źle, a jak więcej, to lepiej, albo jak za dużo, to też źle, chociaż ja im więcej, tym lepiej. I po prostu nie doprowadzam do sytuacji, żeby regularnie spać za mało. Fajne jest też to w mieszkaniu samemu, że jakieś takie rzeczy, których nie chcielibyście, żeby rodzice zobaczyli, to możecie mieć na wierzchu, czyli mogę mieć na wierzchu flagę LGBT, mogę mieć prezerwatywy na wierzchu, mogę mieć jakieś moje notatniki. I to, że jak jest lato, jest się samemu w mieszkaniu, albo jak się zamknie drzwi od pokoju, to sobie na legalu można spać nago. Jak jest tak gorąco, wiecie, że się nie da inaczej, albo po prostu tak dla swobody. W ogóle branie kąpieli. W moim domu rodzinnym po prostu nie ma wanny, to nie jest tak, że ktoś mnie zabrania, nie? Ale ogólnie czuję się jakoś tak swobodniej tu w mieszkaniu, myjąc się długo. I to, że mogę wziąć ze sobą telefon do łazienki i sobie coś tam puścić, żeby se grało, albo tam odpisać komuś, albo grać sobie w grę leżąc w wannie. Nie powinno się tak totalnie robić, bo raz, że telefon może wpaść do wanny, a dwa, że się może zawilgotnić i wtedy nie mam gwarancji, mogą nie uznać. No ale wiecie, jakby, że można. A kiedyś w domu pamiętam, że wzięłam ze sobą telefon do łazienki i spadł mi. I moja matka się pyta, co mi spadło, bo słyszała taki, wiecie, głośny dźwięk i myślała pewnie, że jakieś jej perfumy czy coś. I ja mówię, że nic. W końcu mówię, że telefon. Jak ktoś mnie weźmie z zaskoczenia, <laughs> to nie umiem skłamać. I ja mówię, no telefon mi spadł. A po co ci telefon w łazience? A nie robisz sobie jakichś zdjęć, a coś tam. Ja mówię, Boże. Mogę słuchać. Mogę słuchać cały czas, co tylko chcę. To jest też super. W mieszkaniu samemu, ukośnik bez rodziców. Mogę słuchać głupot, totalnych głupot. Mogę słuchać treści, których oni by nie zrozumieli.
Którymi oni by się nie zgadzali, a jakby nie chcę im robić prania mózgu, nie chcę im zmieniać światopoglądu, zaburzać i tak dalej. Niech se żyją w swojej bańce. I słuchać muzyki, których nie lubią, no bo ja wiem, że jak ja słucham muzyki, której nie lubię, to jest dla mnie męczące, więc dla nich też. I nie muszę się przejmować, czy to komuś pasuje, czy nie, po prostu sobie słucham. I jeszcze to, że po prostu w każdej chwili mogę wziąć i wyjść. Jak mam ochotę iść na spacer o 3 w nocy, to idę. Jak mam ochotę iść na spacer o północy, o 22 czy o 6 rano, po prostu idę. I to, że możecie przez, nie wiem, miesiąc jeść tosty i zupki chińskie, nie polecam. Piszcie mi w komentarzu, co wy robicie lub chcielibyście robić, gdybyście zamieszkali lub mieszkając samemu, ukośnik bez rodziców. Czy może robicie to wszystko, mieszkając z nimi? Także dawajcie znać, co wy robicie, robilibyście, chcielibyście robić i jak z kim mieszkacie. Jaką super bluzę dostałam od mojego ojca. Kiedyś chyba mama kupiła ją w Szmateksie. Ma taką ogromną kieszeń. O, taka jest ogromna. Tu jest kieszeń taka, że ona tak na wylot jest. Tak o. I to jest jeszcze jedna kieszeń oddzielna. Tak, tam jakieś cukierki. Ojciec dał mi ją i mówi: do roboty weź. A ja mam takie, no co ty gadasz? To jest super bluza, ona jest w super stanie. Nie ma mowy, żebym ja ją założyła do roboty, nie? Ja ją biorę nosić na co dzień. Ja w ogóle ostatnio sobie myślę, że jak ja chodzę ostatnio nudno ubrana, nie? Zwykłe dżinsy, jakaś tam bluza, kurtka. Przecież ja się niczym nie wyróżniam. Nic fajnego, nie? Po czym mi się przypomina, a jeszcze też ja mam kolorowe włosy. Byłam u krawcowej, pokazałam moją suknię piękną. Mam ją poszerzyć, zrobię mi takie fajne kliny po bokach. Mówi, o kochana, nie wypłacisz się. I ja mówię, no to ile za to może wyjść? A ona, no myślę, że aż z 50 złotych. Mówię, dobra, przecież nawet za tyle nie kupię, nie? I potem poszłam do szewca i pokazuję te buty i mówię, zrobi pan coś z tym? Tu kawałek podeszwy odchodzi, tu wkładkę trzeba dać, tu coś tam. A on tak myśli, myśli, patrzy, patrzy. Mówię, dobra, podklej ten materiał, co jest, dam ci filcowe wkładki, dam te, wiecie, te kółeczka i podkleję podeszwę. I mówię, no i ile za to by było? Mówi, no, z 50 złotych.